Czołem misiaki, ja jestem Moskit, witam was w kolejnym materiale z Euro Trucka. Tak jakoś mnie wzięło, że chcę sobie pograć, no to <clears throat> po prostu jedziemy. Chrypka nadal nie przeszła, więc mój głos będzie dziwny, choć może niektórym może się ten głos spodobać. Kto wie, kto wie, kto wie. Ha, ostatnio zrobiliśmy sobie dwa kursiki, no to zobaczmy, co czeka na nas tym razem. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Użyte plastiki. Aha, po ostatnim kursie zdobyłem poziom i zainwestowałem punkcik umiejętności, że tak to ujmę, w długie trasy. Nie wiem, czy to był sensowny pomysł, czy lepiej powinienem zainwestować może w A D R, licencję A D R, no ale zrobiłem tak, więc no cóż, tak już będzie. Hmm, jakieś dziwne strasznie trasy nam tu podpowiada. Warszawa, Białystok, Katowice, Wrocław, Warszawa, Poznań, Katowice, Brno. O, to może być ładna trasa, podejrzewam. Może przez jakieś góry i tym podobne rejony będziemy się poruszać, więc wydaje mi się, że filtry oleju, dwanaście, dwanaście ton filtrów oleju będzie całkiem zacnym ładunkiem do przewiezienia przy pomocy Scanii R Highline. No dobra, biorę. Zmniejszyłem także skalowanie graficzne, czyli to takie podbijanie rozdzielczości, więc może framerate tym razem będzie trochę lepszy. Pożyjemy, zobaczymy. Jest zamiast dwieście procent jest sto procent. Czyli no w teorii powinno to lepiej wszystko działać i być, no nie wiem, no lepszy framerate po prostu. No, pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczmy, co tym razem wieziemy. Wieziemy, aha, także pospet w Scanii. Dość typowy ładunek na pace, jak widać. Nasza Scania. W sumie nie przypominam sobie, żebym jakoś specjalnie jeździł Scanią. Chociaż nie, przypominam ten, te logo Scanii, czy jakieś tutaj dziwne logo, które przypomina logo Szczecinu. Tak, też tutaj jest gryf, czy, czy to w sumie jest bardziej lew. W sumie ciężko powiedzieć, ale coś takiego, jakieś zwierzątko yy, w koronie, więc no czuję się prawie jak u siebie, <clears throat> jak u siebie w domu. Więc dobra, odpalamy całą machinerię, wrzucamy jedyneczkę i czeka nas dwieście czterdzieści dwa kilometry jazdy. Oh yeah! Dobra, jadymy. Aha, nie włączyłem radia. Znaczy nie włączyłem żadnej muzyki. Mamy, że tej muzyki nie było wcześniej. Jak była, no to, no to trudno. I zaraz, odpaliło się, nie odpaliło? <clears throat> Chwila, chwila. Chyba leci, wydaje mi się. Tak, leci. Wydaje mi się, że leci. No dobra, to ruszamy. Trochę drogi nas czeka. U, zaraz, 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 zaraz. Boże, Bożenko, co ja zrobiłem? Co ja żem zrobił? <clears throat> Ups.
Tyczkę mi się skopało. <clears throat> Ups, że tak to ujmę. Ups, ups, ups. Nie w tą stronę wyjechałem. Myślałem, że powinienem wyjechać w prawo. Jak widać, srogo się myliłem. Na szczęście nie ma tego złego, co by nam dobre nie wyszło. Wyjeżdżamy i śmigamy do Brna. Taki jest przynajmniej plan. No, o czym sobie tym razem pogadamy? W sumie nie wiem, co mi w sumie silna, na silne na, na język się nawinie tak naprawdę. <clears throat> Mógłbym pogadać w sumie o P G A tak naprawdę. Wydaje mi się, że to nie byłby jakiś szczególnie zły pomysł. P G A dwa tysiące piętnaście. Fajna impreza. W mojej osobistej opinii, chociaż nie każdy się z mną zgodzi z uczestników P G A, ale na pewno wielu się zgodzi, było to prawdopodobnie jedno z, jedne z najlepszych, jeżeli nie najlepsze P G A od wielu, naprawdę wielu lat. Naprawdę masa fajnych wystawców, głównie chodzi mi tu o wystawców niezależnych. Sporo też ogólnie dużych wystawców, yy, był X, było stanowisko Xboxa, którym się zbytnio nie interesowałem, było stanowisko PlayStation, które się też zbytnio nie interesowałem, był C D Projekt, jak, jak co roku praktycznie, ale tym razem miał naprawdę, naprawdę spoko stoisko, było tam sporo się działo, był Wiedźmin trzy, dodatek do niego dokładnie rzecz biorąc, yy, był Oculus, był te całe, było to całe H T C Vive, do którego nie było można się dostać, było tak olbrzymie, yy, tak olbrzymie kolejki. Ogólnie była masa różnych różnistych wystawców, byli też wystawcy tacy a, sprzętowi, że tak to ujmę, jak Asus, Game Dragon, o Boże, i masę innych tego typu rzeczy. Ogólnie działo się. Wydaje mi się, że teren, teren targów także był chyba większy, albo jeżeli był tak sam, to przynajmniej był jakoś sensowniej zagospodarowany, bo naprawdę to wszystko miało po prostu ręce, ręce i nogi. I naprawdę aż miło było chodzić po tych halach, bo ciągle coś ciekawego się działo i ciągle na coś się ciekawego natrafiało. Ale jak mówiłem, dla mnie takim, takim najbardziej, takim najbardziej ciekawym punktem całego tego programu, całej imprezy były indyki. I dlatego jak do tej pory widzieliście prawdopodobnie dwa wywiady z twórcami American Truck Simulator i Euro Truck Simulator dwa. Widzieliście już na pewno Planetoid Pioneers, czyli grę, która naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Ehm... Zaraz, nie, nie chcę łączyć wycieraczek. Wyłączcie się. No. Eee, Euro Truck Simulator i American Truck, Planetoid Pioneers, a także nagrałem, nie wiem czy to już, <clears throat> przepraszam, gardło mi siada.
Nie wiem, ups, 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 ups. <clears throat> Nagrałem także, nie wiem, czy to już upubliczniłem do momentu, gdy to oglądacie, nagrałem także materiał z dwóch innych gier, a mianowicie This War of Mine, The Little Ones, czyli polskim deweloperem stojącym za naprawdę, naprawdę ciekawą grą, której ja do tej pory jeszcze nie grałem, ale zamierzam ją obadać. E, nagraliśmy też materiał z, z, z Out of Reach, czyli takiej też produkcji niezależnej, survivalowej, przypominającej dość mocno takie połączenie Rust z Ark. Tylko nie jestem w tym momencie pewien, naprawdę nie jestem pewien, czy to jest na pewno polski deweloper, ale byli tam także Polacy prezentujący tą grę, więc no w jakimś sensie tam polski deweloperzy, polscy deweloperzy tam tworzą. Więc ogólnie no nagrałem naprawdę bardzo fajne materiały, które mam nadzieję, że niedługo się pokażą, tylko po prostu muszę jeszcze je dokończyć, dokończać, dokończyć, obrobić. Yy, I co tam jeszcze? No widziałem w ogóle Shadow Warriora dwa. Dość zamknięty pokaz, znaczy zamknięty, otwarty, ale mało kto na niego chodził. Yy, pokaz Shadow Warriora dwa. Naprawdę fajna gra się zapowiada. Zamierzam także pograć sobie w Shadow Warriora pierwszego, więc yy, no muszę go nadrobić, żeby móc się przygotować do dwójeczki, że tak to ujmę. No i co ciekawe, tę prezentację Shadow Warriora dwa prowadził Tadek Zieliński, Zoltar, a jak to, jak to woli Zultar, albo jeszcze jak to woli Żultar, e, czyli osoba, która na pewno to się przez nasz kanał na YouTubie przewinęła w postaci jakichś tam przygód z Army, z DayZ, z tego co pamiętam. No i jest to jednak postać, no jakby nie patrzeć, jakby nie liczyć, dość, no, dość znana w półświatku gamingowym, polskim półświatku gamingowym, że tak to powiem. Więc miło było też go spotkać, pogadać, posłuchać, jak on gada o Shadow Warriorze dwa, ponieważ on niedawno właśnie pracuje w studiu Flying Wild Hog, który właśnie odpowiada za Shadow Warriora. <clears throat> No i ogólnie, kurczę, ogólnie naprawdę bardzo fajna impreza. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ten rok bardzo ciekawa impreza. Kurde, ależ dzisiaj ze mnie pirat drogowy! Och, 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 szaleństwo. W ogóle wydaje mi się, że chyba ta Scania nie posiada tempomatu, co jest jej aktualnie olbrzymim minusem. Przynajmniej tak by mi się wydawało, że na tempomatu... Nie, zaraz, posiada tempomat, dobra. Mm, moja poprawka, na tempomat posiada. Zmieniamy pas, trochę nagle i po diable, ale co tam? I kurczę, jak mówiłem, sama impreza mi się chyba najbardziej podobała ze wszystkich, na których byłem przez ostatnie kilka lat. Ale najważniejsze, ja tak naprawdę na P G A już od kilku lat nie jeżdżę na samą imprezę. Ja na P G A Jeżdżę po to, żeby spotkać się ze znajomymi, z ludźmi, z którymi, między innymi też z wami, z widzami, których po prostu w inny sposób no nie ma opcji, żeby spotkać. I tak też było w tym roku. W tym roku w końcu poznałem Kyca na żywo, ponieważ wcześniej po prostu nie było mi to dane. Wcześniej mi to nie było po prostu dane. Także przy okazji tam byliśmy w kilka innych osób, czyli byłem ja, Nitek, Łosiu, Kycu, ee, no i kilka innych osób, które niekoniecznie muszą chcieć zostać wspomnianych. Był też Iliach, z którym nagrałem właśnie materiały o The, This War of Mine, a także Out of Reach. Ale go tam zobaczycie na materiale i on tam będzie wspomniany na materiale, więc tutaj no nie ma to zbytnio wielkiego sensu, żeby go teraz w tym momencie wspominać. Ale naprawdę było fajnie, szczególnie impreza po pierwszym dniu targów była <clears throat> bardzo, <clears throat> bardzo miła, tak to ujmijmy. Tak bardzo, że na następny dzień to dopiero na P G A to chyba zebraliśmy się na piętnastą. Byliśmy na, na terenie targów, byliśmy dopiero o piętnastej. <laughs> Więc no, była bardzo fajna impreza. Eee, potem po drugim dniu targów była taka w miarę normalna imprezka, bez jakiegoś tam, powiedzmy, bez jakichś tam... E... O Jezus, Jezus, co ja robię? Jezus, Jezus! Prawie w kolesia wjechałem. <clears throat> Na szczęście w prawie, bo nie, nie wbiliśmy się w niego. Jakbyśmy się w niego wbili, to byłaby naprawdę przykra sprawa. To by byłaby policja, papierkologia, mandaty, punkty karne. Ogólnie nic przyjemnego. O stratach finansowych nie wspominając, więc na szczęście się w niego nie wbiliśmy. No i tak jak mówiłem, no po drugim dniu mieliśmy całkiem, całkiem spoko imprezę, ale już spokojną, ponieważ w niedzielę wszyscy praktycznie się zbieraliśmy. Na niedzielę, ogólnie w niedzielę wszyscy mieliśmy się zebrać, wrócić do domu, do swoich domciów. Niektórzy jechali samochodem, samochodami, więc no tutaj nie można by zbytnio sobie przefol-, pofolgo-, przefolgować, pofolgować. No i w niedzielę przyszedł czas pożegnania. Bardzo smutna chwila, bardzo, ponieważ dwa poprzednie dni no, spędziłem naprawdę bardzo miło, bardzo fajne, w bardzo interesującym towarzystwie. No i niedziela była dość smutna pod tym względem, no ale przynajmniej wróciło się do domu i można było się w końcu normal-, jak normalny człowiek wyspać, tak? Więc ogólnie pod tym względem było fajnie. Spotkałem też na P G A kilka osób, których się nie spodziewałem, żeby spotkać. Znaczy, które znałem wcześniej, a które się po prostu nie spodziewałem spotkać na P G A. Jakoś tak, jakoś tak, nie wiem, jakoś tak po prostu nie spodziewałem się ich. Kurde, tutaj jest zwolnienie. Strasznie blisko jedziemy tej Astry. To jest chyba Astra, mi się wydaje. Ale dobra, już widzę, że nasz, nasza ciężaróweczka nie, nie domaga pod górę, więc spokojnie, nie musimy się tym martwić w tym momencie. Dajemy ogólnie rzecz biorąc radę.
Eee, obojku, obojku, przypadkowo włączyłem tempomat. Ajejej, dobra. Odpalamy osiemdziesiątkę na tempomacie i jedziemy dalej. No i co mogę powiedzieć? Kurde, znowu włączyłem tempomat, cholera. E, I co mogę powiedzieć? Naprawdę te, tegoroczna impreza i ogólnie sam wyjazd jako wyjazd mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo podobał. Co w ogóle jest jakiś koleś stoi, kuźwa, czy co? Nie wiem, co tam było. Teraz trochę nam, <clears throat> trochę zjeżdżamy z pasa. Na szczęście w nikogo nie, niko, w nikogo nie wjeżdżamy, więc jest ogólnie pod tym względem dobrze. Naprawdę, podobał mi się wyjazd do Poznania w tym roku. Było naprawdę spoko. Boże, naśmiałem się tyle, co przez ostatnie dwa lata się chyba nie naśmiałem. Było naprawdę ciekawe. Uuu, zaraz, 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 bo musimy w lewo, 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 w lewo. Dobra, mniej więcej zdążyliśmy. Kurde, coś mi te kierunkowskazy nie do końca z-, z-, działają. Podejrzewam, że wynika to z tego, że obsługuję je aktualnie na myszce, na tych, wiecie, tych przyciskach do przodu, do tyłu, co się na przeglądarce używa. I one coś tutaj niespecjalnie chcą dobrze działać. Ale tam, wiem, że je wciskam, wiem, że ja się czuję dobrze. O, widzicie, wcisnąłem i nie zadziałało. Jakoś dziwnie te kierunkowskazy są wykrywane. Tutaj te wciśnięcia myszki są dziwnie wykrywane. Nie do końca wiem, o co chodzi. Niestety aktualnie <clears throat> miałem taką fajną myszkę. G, Logitech chyba G pięćset czy ileś tam. W sumie dwa lata po zakupie, <clears throat> czyli po zakończeniu gwarancji podejrzewam. Dwa lata po zakupie się zrąbała. Co chwilę się odłącza, wyłącza się na chwilę, muszę ją podłączać i odłączać kablem. Coś dziwnego się dzieje, coś się z nią popsuło po prostu. I aktualnie działam na mojej starej myszce Natec Genesis, którą kupiłem w sumie za jakieś tam niewielkie pieniądze, z tego co pamiętam. A do dzisiaj działa i spisuje się, jak sami widzicie, całkiem nie najgorzej. Oczywiście nie jest to jakaś najlepsza myszka na świecie, ale no powiedzmy, że swoje zadanie w tym momencie spełnia w porównaniu do G pięćset, którego tego zadania w tym momencie po prostu no, nie jest w stanie spełniać, bo po prostu nie działa. I tyle w tym temacie tak naprawdę, nie? Więc na razie muszę działać na starej myszce. Zastanawiam się, czy kupić sobie nową, czy na razie wytrzymać jakoś na tej starej. Pożyjemy, zobaczymy. Nie ma tragedii ogólnie, ale mogłoby być też trochę lepiej. Będę musiał pomyśleć jakieś, nie wiem, może wypolecimy jakąś nie za drogą, dodajmy, nie za drogą myszkę, ponieważ hajsem aktualnie, że tak się kolokwialnie wyrazę, wyrażę, nie sram. Eee, więc no. Więc, więc, więc właśnie, więc właśnie, więc no jak macie coś do polecenia, jakąś fajną, niedrogą, dodajmy, niedrogą myszkę, to byłoby całkiem spoko. Miałem tego Logitecha G pięćset, fajna myszka, ale ja jako gracz, że tak to ujmę, starej daty, używający jeszcze kiedyś, dawno, dawno temu nawet myszek kulkowych, jakichś innych tanich badziewi, przyzwyczaiłem się jednak do pewnej toporności myszek.
E, to znaczy, no jeżeli myszka jest mega ultra dokładna i trochę niestandardowa, to trochę dziwnie mi się tej myszki używa. Coś w ten deseń, że raczej preferuję takie myszki, które, no nie wiem, są trochę, trochę toporne, trochę takie oporne, że tak to ujmę. Nie jakieś tam nie wiadomo jakiej dokładności. E, bo to mi przynajmniej pozwala, no nie wiem, jakoś przyjemnie po prostu grać, przyjemnie sterować. No nie wiem, jestem też graczem. O Jezu, w lewo, w lewo, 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 lewo. Jestem takim graczem, że no nie jestem graczem F P S-owym, nie, niezbyt gram w strzelaniny. Jak już to gram w gry F P P, czyli First Person Perspective, czyli gry z pierwszej osoby, ale które, e, które jakoś nie bazują na jakiejś olbrzymiej precyzji i dokładności strzelania. I raczej preferuję jakieś takie, no nie wiem, takie zwykłe po prostu myszki, najzwyklejsze. I tak to właśnie u mnie po prostu, u mnie się ma, jeżeli chodzi o myszki. <clears throat> Właśnie, myszki. <laughs> Dobra, nieważne. Eee, no, dobra, dojeżdżamy powoli do naszego celu. Wydaje mi się, że zrobimy taki sobie małe audio vlogo gameologii w postaci jeżdżenia w E T S-ie. I dzisiaj pogadaliśmy sobie o P G A, pogadaliśmy sobie o myszkach. Jakkolwiek by tego nie, <clears throat> jakkolwiek by tego nie nazwać, jakkolwiek by tego nie skomentować. No i powoli nasza dzisiaj, e, nasza dzisiaj przygoda w Euro Trucku powoli dobiega ku końcowi. Przy miłej muzyczce, przy miłym klimacie, naprawdę sielskich, przy sielskich widokach, że tak to ujmę, w Brnie. No, jest klimat, jest moc, ogólnie rzecz biorąc. Dobra, hamuj, hamuj, moskiteł, hamuj. Ustąp pierwszeństwa tu masz, ustąp pierwszeństwa, że jak, jak dobrze widać. A, dobra. Trzeba teraz wykminić moment, gdzie bezpiecznie będziemy mogli włączyć się do ruchu. Jak na przykład teraz. Ty, czy on nas puszcza? Wow, on nas puścił. Dzięki, koleś. Miło z twojej strony. Dzięki wielkie, dzięki, dzięki. Zaraz, tu w lewo musimy jechać. W lewo, dobra. Teraz prosto. I tam będzie zjazd w lewo za chwilę. Hmm. No dobra, to dojeżdżamy do Brna. W końcu dojeżdżamy. Dla mnie szczególnie w końcu, ponieważ w tym momencie nagrywam to już na następny dzień, bo musiałem niestety nagle zakończyć wczoraj nagrywanie tego nagrania, że tak to ujmę, i dopiero na następny dzień jestem w stanie to, tę chwilę, którą w tym momencie dograć. Ach, więc mój głos może jeszcze w ogóle inaczej brzmieć. Nadal mam niestety jakieś dziwne problemy z gardłem, więc chyba powoli zbliża się właśnie ta pora, w którym chyba trzeba będzie udać się do lekarza z gardłem. Przynajmniej tak by mi się wygląda, tak by mi się wydawało. No pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow, dawaj, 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 bo mi tutaj nas zaraz staranują. Dobra.
Jest ok, <clears throat> nie jest źle, jest ok. Za chwilę zakończymy naszą podróż. Dobiegnie ona do końca. Odkryliśmy miasto Brno. Skręcamy tutaj w prawo, hamujemy i na czerwonym stajemy. Ktoś w ogóle zwrócił fajną uwagę, że można byłoby zacząć używać realistycznego systemu hamowania, czy hamulców ogólnie. Czyli to, że gdy hamujemy, to nam jakoś w dziwny sposób spada ciśnienie powietrza w hamulcach i może nam tego ciśnienia w pewnym momencie zabraknąć, więc trzeba umiejętnie operować hamowaniem i korzystać chociażby z hamowania silnikiem. Ja tak staram się robić, ale no w sumie może nie tak często, jak powinienem. W sumie ciężko w sumie powiedzieć tak naprawdę, czy to robię wystarczająco często, czy niewystarczająco często. No nie wiem, to jeszcze jest temat do zastanowienia tak naprawdę. To jeszcze jest temat do zastanowienia i dzięki wszystkim za uwagi, za komentarze, które zostały napisane pod ostatnim, tym pierwszym odcinkiem. Jakby to ująć, znaczy pierwszym, no tym ostatnim odcinkiem Z T S-a ogólnie rzecz biorąc. Ja sobie na pewno wezmę e, serdecznie pod uwagę. Hamuj! Może trochę mogą za blisko podjechać. A zaraz, musimy teraz pojechać w którą? W prawo. Musimy wykręcić trochę nasz zestaw. Dokładnie, w prawo musimy go wykręcić. Może uda nam się za pierwszym razem tutaj zaparkować. Staram się tutaj, że tak to ujmę, trenować to hamowanie. Czy hamowanie, to parkowanie, to wjeżdżanie całym zestawem ładnie za pierwszym razem w, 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 w wyznaczone miejsce do, do odstawienia naczepy, ale jak widzicie, no nie do końca mi to zawsze tutaj będzie za pierwszym razem wychodziło. Może kiedyś dojdziemy do takiej wprawy. O, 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 zaraz, zaraz, tak, to może nawet wyjść. To może nawet wyjść, tylko dawaj, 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 wykręcaj, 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 kurde. Mało zabraknie. A, kurde. Za późno się zagadałem tak naprawdę. Dobra. Prostujemy. I już teraz parkowanie powinno pójść nam całkiem, całkiem dobrze. No, dawaj. I teraz cofamy i parkujemy. Już teraz nic nie może pójść nie po naszej myśli w tym momencie. Nie widzę w ogóle takiej opcji. Trochę mogłem to prościej zrobić, ale... Stop! Stop, maszyneria! Zaparkowaliśmy, jesteśmy gotowi do wyładunku. Iha! No, kolejny udany transport ładunku, oleju, filtrów olejowych, przepraszam, z Katowic do Brna. To jest. Dokładnie, to jest.
A, dobra, na tym zakończymy ten odcinek z Euro Truck Simulator dwa. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się to podobało, to zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i nie wiem, dajcie jakieś może tematy, o których byście chcieli, żebym ja pogadał. Tak tylko tutaj napomknę, że dzisiaj mamy czwartek, gdy kończę to nagrywać. E, dzisiaj w czwartek to udostępnię. A w piątek, no na piątek, sobotę i niedzielę, na ten weekend postaram się, żeby wrzucić te dwa wywiady, które nagrałem na P G A, jeszcze tutaj mówione po polsku, że tak to ujmę. E, no i w piątek na pewno będę na imprezie Warsaw, Warsaw Games Week, e, czyli takiej imprezie a la P G A w Warszawie. W sobotę prawdopodobnie też, w niedzielę raczej nie. Ale na pewno w piątek będę na tym dniu V I P a i w sobotę też bardzo prawdopodobne, że będę na Warsaw Games Week, więc też Was zapraszam. Jak ktoś mnie spotka, można przybić piątkę, można zagadać, można za-, nie wiem, nie wiem, poprosić, nie wiem, o autograf na cyckach, cokolwiek. <laughs> Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.